Papuga na sprzedaż.
Anita, zobacz, na tym obrazku jest Kolumb.
Papuga, okazja, niska cena, do wzięcia od zaraz.
Dlaczego?
Możliwe, że niedługo Kolumb znajdzie nowy dom. Chodź, porozmawiamy z panem zwierzykiem.
Och, Kolumb, przestań! Zejdź na dół! Przestań! Och, Kolumbie, proszę! Och, oddaj mi je! Oddaj! Och.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzieciaki. Przepraszam za to, co Kolumb tu wyprawia.
Proszę pana, niech pan tego nie robi. Niech pan nie sprzedaje Kolumba.
Cicho, on nic nie wie.
Bez niego sklep już nie będzie taki sam.
Dziecko, prowadzę sklep ze zwierzętami. Od początku chciałem go sprzedać. Poza tym on jest okropnie niesforny. Dłużej z nim nie wytrzymam. Czy wiecie, co wczoraj zrobił? Powiedział, że pani Violetta ma grubaśne galoty.
Galoty?
<laughs> Grubaśne galoty, grubaśne galoty!
O, słyszycie? <laughs> On po prostu musi zniknąć. Mam dość. Koniec i kropka.
Co zrobić, żeby Kolumb został?
Poprośmy o pomoc doktora Freda.
On pomaga tylko zwierzętom, które są chore. Wątpię, żeby w tej sprawie coś poradził. A może?
Wszyscy będziemy za nim tęsknić.
Nie umiem sobie wyobrazić sklepu bez ciągłego skrzeczenia Kolumba.
Przydałby się nam ktoś niezbyt miły, kto by udawał, że chce kupić Kolumba, a może wtedy pan Zwierzyk zmieni zdanie?
Chcesz wynająć aktora?
Niezła myśl.
Ale po co nam aktor? Chodźcie, dziewczęta.
Co knujecie?
Anitko, podaj mi trochę tego.
Proszę.
Dobrze, nałożę to tutaj. Wygląda świetnie. A teraz, o tak, wyjmij z pudełeczka kolczyk. I gotowe. Jak dziewczyny? Całkiem nieźle?
Fantastycznie.
Wolałbym, żeby nie zobaczył mnie nikt z moich pacjentów.
<laughs> Proszę się nie martwić, na pewno nikt pana nie rozpozna.
Włóż ciemne okulary, dobrze. A na głowę weźmiemy bejsbolówkę od Anity. Proszę.
Kto to jest? Pierwszy raz go widzę.
<laughs>
Śpi, śpi, Kolumbie. Tak, śpi, śpi. Ach, ach, nareszcie. Ach, teraz mogę trochę posprzątać w sklepie.
Halo?
O!
Halo? O, kochany, kochany panie zwierzę!
No proszę, ciszej. No, i obudziła go pani.
Przeczytałam właśnie ogłoszenie na drzwiach. Nareszcie, nareszcie postanowił pan się go pozbyć.
Jesteś pewna, że się na to nabierze?
Świetnie sobie poradzisz, śmiało.
<laughs> Nikt pana nie rozpozna. Niech pan wchodzi.
Bez tej skrzekliwej papugi pański sklepik odżyje. Będzie naprawdę przyjemny.
Wiem, wiem, ale on niczego się nie spodziewa i proszę mówić nieco ciszej.
Cześć, koleś. Kto jest szefem w tym zwierzyńcu?
O, kto jest szefem?
Tak, z kim tu można pogadać? No wiesz, w ludzkim języku.
O, no oczywiście, że ja.
No cześć, kolego. Larry Tiger, reżyser filmowy.
O, reżyser, artysta.
Nieźle mu idzie.
Wytwórnia Tiger Films. Kręcimy akurat film w sąsiedniej wiosce i właśnie szukamy papugi do jednej sceny.
O, nazywam się Wioletta Paczek, pisarka. Na pewno pan o mnie słyszał.
O, no niestety, chyba raczej nie.
O, mógłby pan nakręcić film na podstawie jednego z moich romansów. Wiele osób za nimi przepada. A chętnie zagram główną rolę.
No cóż, tak.
O, i może mógłby pan namówić tego młodzieńca, który grał w Titaniku, żeby też wystąpił. Jak on się nazywa? Leonardo da Vinci?
Niestety, ja nie robię romansów, szanowna pani. Raczej coś w atmosferze horrorów. Obsadziłbym panią.
Słucham?
Powiedziałem, że romanse to nie moja branża.
Tylko te horrory i przemoc. A w ogóle kto słyszał o horrorze, w którym występuje papuga?
Hej, co za kurak, idealnie mi pasujesz, idealnie.
O, naprawdę?
I coś ci powiem, stary. Twojemu ptakowi spodoba się u nas w filmie. Dostanie nawet własną złotą klatkę. Ale na tym nie koniec. Na pewno spodoba mu się scena walki z gigantycznym krukiem.
O, przepraszam, z jakim gigantem?
Z gigantycznym krukiem! Ogromne szpony, skrzydła, krew, sika, wszędzie pełno piór.
O, ale Kolumb jest bardzo dumny ze swoich piór, a poza tym jeszcze nigdy nie siedział w klatce, prawda? O nie! On zniknął! O, straszne! Co pan zrobił? To katastrofa! Kolumbie! Otwarte okno!
O!
O.
Ojej.
O, nieszczęście, nieszczęście. Chodź do mnie, Kolumbie, proszę cię. Proszę cię, zejdź. No proszę cię, nie bój się, no.
Źle, że tak się stało. Zaraz się ściemni, a noc jest za chłodna dla tropikalnej papugi. I co teraz będzie?
Powinniśmy wezwać doktora.
Dobrze. O, teraz możecie pójść po mnie. Dziewczynki, udawajcie, że chcecie mnie wezwać. Mam plan.
Idziemy.
No dobra, koleś, to ile chcesz? Sprzedajesz to ptaszysko, czy nie?
O, na pewno nie, szczególnie nie panu za żadne pieniądze.
O, niech pan pomyśli, kolego.
O, i nie jestem pańskim kolegą! O, Adelo, niech mi pani poradzi, co zrobić. Kolumb jest przerażony, nie zejdzie.
Spokojnie, poczekamy. Dziewczęta pobiegły po doktora.
O, tak, oczywiście, Fred coś wymyśli. O, już wiem. Ha! Kolumbie, patrz, patrz, ogłoszenie. Podarłem, podarłem w drobny mak. O, już cię nie sprzedam. Proszę cię, zejdź.
Pan doktor za chwilę przyjdzie.
Dziękuję, już on ściągnie Kolumba.
Ojej! Kolumb odlatuje!
Na szczęście nie, wraca do nas.
O, Kolumbie.
Whistle, whistle!
Ach, cieszę się, że wróciłeś. Wszystko ci wybaczę, wszystko.
Dzień dobry. Podobno potrzebna jest moja pomoc.
<laughs> Nie, już nie. Dziękuję, już nie. <laughs> Jakoś daliśmy sobie sami radę, prawda, Kolumbie? O tak, tak, śliczny. A widzi pan, czasami umiemy obejść się bez doktora. <laughs>
Jasna sprawa, koleś. Spoko.
O?